Cześć siemanko ludzie, ja jestem Zły Maciek i witam was w symulatorze. Witam was w symulatorze jazdy. Tak, symulator jazdy, pouczymy się troszkę jeździć, prawda? Będę waszym instruktorem. Ja jestem już instruktorem od jakichś 50 lat. I to, że tak młodo wyglądam, to są tylko pozory, prawda? Specjalnie sobie zapuściłem brodę, żeby wyglądać chociaż na te 30, prawda? Ale jak ja się uczyłem, jak ja się kiedyś uczyłem jeździć. Kiedyś nie było takich symulatorów, kiedyś nie było takich symulatorów jak teraz, takich bardzo poważnych, takich kurczę, gdzie przejdziemy sobie tutaj i wszystko potrafimy, prawda? Nie. Ja musiałem się uczyć z czegoś innego. I za 300 razem zdałem prawo jazdy. Ale wy ze mną zdacie za pierwszym razem! Więc zaczynajmy! W tej sytuacji kierujący pojazdem co powinien zrobić? Mamy znak mamy znak przebiegających ludzików czarnych. Zachować szczególną ostrożność. Uważnie obserwować całe otoczenie drogi. Być przygotowanym do hamowania pojazdu, jeżeli zobaczy dzieci w pobliżu jezdni. Ale kto zobaczy? Pedofil? No jeśli pedofil zobaczy dzieci w pobliżu jezdni, no to chyba musimy przejechać tego pedofila. No ja bym wybrał odpowiedź D, przejechać pedofila. Więc nie wiem dlaczego, co to w ogóle jest? Ja miałem inne pytanie, no, ja miałem inne pytania. Jakoś kurde ten, dobra, no to... No, 5 punktów, o proszę, widzicie. Tak wygląda, tak będzie wyglądać nasz samochód. Oczywiście jak każdy samochód też będzie tak... Będzie tak rzucać dziwnie tymi kołami. Jak puścicie ręczny. Ping! Jak puścicie ręczny. Jak puścicie ręczny. Zapomniałem zmienić ustawienia na nowoczesne samochody. Nowoczesne samochody, proszę państwa, są z klawiaturą. Właśnie, a ja miałem na kierownicę, stare, stare kierownice, których już chyba nikt nie używa. W tym skrzyżowaniu kierujący pojazdem 1, czyli tym, czerwonym, przejeżdża pierwszy, ustępuje pierwszeństwa pojazdowi 2, ustępuje pierwszeństwa pojazdowi 3. Nie, zawsze przejeżdża pierwszy. Jak jeździmy w GTA, nigdy nie przepuszczamy żadnego innego gościa, żeby nas wyprzedził, czyli zawsze przejeżdża pierwszy. I to, że tutaj jest błędna odpowiedź, to tylko podchwytliwe. Jak zaznaczycie na prawdziwym teście, będziecie mieć 5 punktów, będziecie mieć wszystko dobrze. Więc okej, zaczynamy. Uruchamiamy nasz silniczek. Tak samo jak w tej sytuacji. W tej sytuacji kierujący pojazdem może skręcić w prawo. Tak, może skręcić w prawo, ponieważ popatrzcie tutaj, nie ma żadnych ludzi, prawda? Tamte domy są pozamykane, nic nie jest otwarte, żadne okno nie jest otwarte, żadne drzwi, tu nawet do tych domów drzwi nie ma, więc nikt tam nie może mieszkać, a skoro nikt tutaj nie mieszka, znaczy, że tu nie ma ludzi. Tak samo są puste ulice, czyli nie ma
Nie ma.
Nie ma.
samochodów, czyli jak jest wszystko puste, nie ma ludzi do przejechania i nie ma samochodów, z którymi możemy się stuknąć, możemy jechać w prawo. W każdym razie możemy nawet zaznaczyć wszystkie odpowiedzi, to i tak będą prawidłowe, prawda? No dobra, więc jedziemy w końcu.
Właśnie, pamiętajcie, jak zaciągniecie ręczny, to wasze koła będą drgać. Potem jak puścicie ręczny, to pył do góry będzie lecieć. Będziemy sobie teraz tak powolutku jechać. Włącz silnik. No włącz silnik. Dobra, nie, nie, nie. I teraz tak. I teraz, jak trudno teraz dogodzić człowiekowi. Włączamy silnik i jedziemy. Nie, jak to było? Halo. Jak się tutaj górną page up, page down, page up. Włącz silnik. Ten symulator jest tak chamski, że nawet o, widzicie? Silnik nam, kurde, się dławi. Nie zatankował. Nasz gościu tutaj nie zatankował i dlatego nie możemy tego zdać, prawda? Ja sobie tutaj dam na taką kamerę. O, siemanko. O, co ty tam robiłeś tą ręką? Przyznaj się. O, ty nażelowany patafianie. Dobra, więc tak, musimy po prostu jechać. O, teraz jedziemy, tak. Więc teraz pojedziemy sobie w tę stronę, albo wiecie co? Wiecie co? O właśnie, trzeba tak robić. Spokojnie, mamy jeden punkt karny. Punkt karny to jest tak jak takie punkty. Karny nie znaczy, że nie znaczy, że kara, tylko karma, prawda? Czyli karma, tak jak w Far Cry'u czwórce, czy nie, w trójce nie, Far Cry... Patrzcie, patrzcie, jak oni tutaj jeżdżą, no. Karma w Far Cry'u czwórce odpowiada za im więcej karmy mamy, tym lepiej. I tutaj im więcej punktów karnych mamy, czyli punktów karmy, tym lepiej po prostu, więc musimy jak najwięcej nabijać punktów karnych. Pamiętajcie o tym, tutaj na przykład nie możemy skręcić w lewo, co prawda, ponieważ jeżdżą tutaj samochody, więc oczywiście jedziemy do przodu, oczywiście strzałką do przodu, żadnym gazem, żadnym, kurczę, pedałem gazu, nie. Pamiętajcie, do starych samochodów zawsze podłączamy klawiaturę, żeby się jeździło wygodniej, prawda? Chyba że ktoś ma pada, to wtedy padem oczywiście też może tam sobie troszeczkę pojeździć, ale najlepiej sterować klawiaturą. Ewentualnie myszką możecie obracać sobie głową, prawda? Ale tak, no cóż, to już są takie wyższe loty. W każdym razie jedziemy sobie jak najlepiej, jak na razie, kurczę, dobrze jest, dobrze. Instruktorowi puściły nerwy. To chyba mi zaraz puszczą nerwy, no Jezu, przecież ja sobie normalnie jechałem, no patrzcie, ile ja mam punktów, no what the fuck. Na tym skrzyżowaniu kierujący pojazdem pierwszym, czyli my, znowu my jesteśmy, sterujemy jako Carl Johnson, albo Franklin, albo my, prawda? Więc oczywiście mamy pierwszeństwo, proszę bardzo, błędna odpowiedź, błędna, bo błędna, ale jednak tak naprawdę to jest prawda. Więc tak, jak tu się, kurczę, włącz. Kurde, jego pierdzielona mać. R, nie, O, Q, E, Q, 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 Q. E. Dobra. Jak się zmniejsza? O, na piątym biegu to my nie możemy nawet gazu wcisnąć. Jak się tu zmniejsza bieg? Jak się tu daje do tyłu? O, coś tam było, coś tam było, coś. Jest, okej, dobra. Więc jedziemy sobie teraz spokojnie, włączamy, pamiętajcie o włączeniu świateł. Włączamy światła, zawsze włączamy światła. Czy jesteśmy za granicą, czy jesteśmy w Polsce, zawsze musimy włączyć światła. Czyli tak, popatrzcie. Wsiadamy do samochodu, bierzemy telefon do ręki lub jakąś latarkę czy coś. Włączamy światło. Tak, włączamy światło. Tutaj sobie przyklejamy taśmą i mamy włączone światła, prawda? Jak się rozglądamy, to światło za nami idzie, więc mamy wszędzie jasno i to jest najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o światła w samochodzie. No dobra. Kolejnym dobrym krokiem do zdania prawa jazdy jest jazda pod prąd. Dlaczego? Ponieważ wtedy instruktor zamyka oczy, bo nie chce... Właśnie, widzicie? Instruktorowi puściły nerwy. Instruktor zamyka oczy, albo tak zasłania oczy i nie widzi, co my robimy, więc możemy mówić, możemy mu wmawiać, że po prostu, że jeździmy okej, że jest wszystko okej, tutaj o, dzień dobry, to fa, dzień dobry, uhuhu, ale fajnie jeżdżę, a tak naprawdę jeździmy tak jak w grach. Przy ruszaniu na oblodzonej drodze zaleca się. Oblodzona droga? Oblodzona droga. Czy to jest tam, gdzie są tirówki? Znacznie zwiększyć obroty silnika. <laughs> Tak, tak. <laughs> Łagodnie zwolnić pedał sprzęgła. Ta. Włączyć drugi bieg. Hu, hu, hu. Przecież prostytucja jest nielegalna. To co oni tutaj, kurczę, każą się zadawać z prostytutkami, czy nie? Dobra, no to zaznaczymy wszystko w takim razie i prawidłowo oczywiście. Wow, patrzcie, deszcz pada. No to my sobie tutaj zmienimy kamerkę. Zmienimy sobie kamerkę na bardziej realistyczną. Włączamy silnik, skaczemy oczywiście i jedziemy, jedziemy. Włącz silnik, jedziemy, jedziemy. Włącz silnik, jedziemy. O! Teraz działa. Dobrze, tylko tutaj musimy troszeczkę uważać, ponieważ ci ludzie tutaj nie fajnie jeżdżą. Patrzcie tutaj, jak oni żadnych kierunkowskazów, żadnego niczego, no kurczę, po prostu taka hamuwa. Muszę po prostu aż A, no, co ty, kurde, reklamo pierdzielona, jakiś freemind.pl, co ty mi tu wjeżdżasz, co? I co żeś zrobił?
No i co? Gdzieś wjechał?
Co żeś zrobił?
No i co?
Gdzie, nie, nie, o nie, o nie, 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 nie. Tak dalej być nie będzie. Tak dalej być nie będzie. Nie będzie, nie będzie, nie będzie, tak dalej być nie będzie. Nie. R. Jedziemy do przodu. Włączamy silniczek. Patrzcie, co za suka. Już myślałem, że przejdzie przez ulicę i przechodzi. I już myślałem, że przechodzi. <gasps> Ktoś ją przejechał? Kurde, już myślałem, że ktoś ją przejechał. A fajnie by było. Ale to niestety włącz światła. No kurde, no. Gdzie jest mój telefon? Pobawimy się w policję, pobawimy się. O, patrzcie, miejsce na twoją reklamę. <laughs> To chyba nie Polska, bo to z 50 razy więcej by było tych billboardów. Też nie, to niby Kraków jest, prawda, ale chyba 1000 lat temu. Jedziemy sobie spokojnie, w deszczowy dzień. Punkty karne, 4. Karma nam rośnie, karma nam rośnie, rośnie nam exp. Niedługo sobie kupimy lepszy, niedługo sobie po prostu kupimy lepszy samochód. Bo ten samochód, jak widzicie, ma tylko jeden bieg, chociaż nie, ma dwa. Dobra, więc jedziemy teraz tędy. Tutaj trzeba troszeczkę uważać. Przekroczona prędkość, okej, dobra, przekroczona prędkość to akurat jest dozwolone. Co my tu mamy? Kurdmanów? Nie wiem, jaka tam ulica była Kurdmanów, czy czegoś, ale no dobra. Hotel Polonia, Hotel Warszawski. Hotel Warszawski w Krakowie.
Fuck logic. To tak samo jakbym, kurczę, poszedł do chińskiej restauracji zamówić pizzę. Nie wjeżdżaj na chodniki. Wcale nie wjechałem na chodnik, a patrzcie na tych ludzi, co? Tamtych ludzi byś, kurczę, nie, Jezu, co za cham. Ja nie wiem, ja go niedługo wyrąbię z tego samochodu i sam będę jeździł. Dlaczego to się nazywa swobodna jazda, skoro ja nie mogę swobodnie jeździć? Ale no okej, dobra, tutaj trzeba uważać, spoko, spoko, jedziemy dalej, patrzcie, gościu w krótkim rękawku chodzi, drugi jego klon chodzi w krótkim rękawku, deszcz pada, śnieg pada, chociaż ten deszcz wygląda jak jakieś igły i okej. Koniec trasy, więc musimy się troszeczkę... Okej, bawimy się, widzę, w Harry'ego Pottera, tak? <laughs> Dobrze, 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 czyli teraz lecimy sobie. Coś mi się wydaje, że jednak to nie ma tak być. Okej. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> Wiecie co, to ja jednak chyba wrócę do GTA czy Carmageddon, bo coś mi się wydaje, że te liczniki tutaj nie wskazują prawdy. Ja sobie mogę co prawda zmienić. O, silnik mi się wyłączył. No to już nigdzie niestety nie pojedziemy, prawda, więc no... Więc to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, kto z was dzięki temu poradnikowi zdał test prawa jazdy. Jeżeli będzie powyżej 10%, zrobimy jakiś kolejny poradnik, jak coś tam, coś tam. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i na razie!
Nie, nie będzie pasować. Sombrero, sombrero, nie, no nie, no nie, nie będzie pasować. Jedi zrobimy. O, uszy mu wystają. <laughs> Jakby to było białe, to byśmy mogli asasyna zrobić, ale okej, no dobra. Niech będzie tak, jak teraz jest. Jeszcze mu ubra...